W końcu wyjęliśmy naszą starożytną pralkę z garażu. W nowym roku wypada wreszcie zrobić to pranie.
Ej, to twój różowy kocyk.
Co takiego? E, czekaj, zobacz, tam jest chyba latająca krowa. Uciekam, pójdę sprawdzić. Schowała się na tym poddaszu. Pomocy, ona jest zbyt inteligentna i potężna. Nabrałem się na starą jak świat pułapkę z gratami na poddaszu.
Co ty znowu wyrabiasz?
Patrz, jaki ze mnie gimnastyk. Dobra, wracaj do prania, a ja się już nią zajmę i pokażę, gdzie raki zimują. W sumie to najpierw posegreguję te śmieci, żeby być eko, bo to teraz w modzie. Średniowieczna zabytkowa latarnia, plastik, to też i to też, o co ja tu znalazłem.
Czy ja słyszałem alarm od mojego auta?
Patrz, to twoje wiaderko z dzieciństwa. Łap tu jeszcze łopatki do piaskownicy.
O, nie wierzę.
Drewnania luneta? Plastik. Berło.
Zrobię to pranie, bo ten leń to nigdy tego nie zrobi. Tylko ile tego proszku do prania dodać? Dobra, tyle styknie.
Zaraz znajdę tą krowę. To wywalę. A to mam za niski poziom identyfikacji, użyję znowu mojego tajnego sygnału skowronka.
Halo, co znowu? Pali się?
Cicho, cicho, patrz uważnie, gadaj, co to takiego.
H M M. Według moich obliczeń to jest do rzutu oszczepem. Patrz.
No nieźle, rzut dziesięć punktów.
Czas nielegalnie pobrać wodę z podmiejskiej studni, nigdy tego nie wykryją.
Wracaj tu, gałganie. I C prank bro, dorwałem tą krowę i teraz jestem strasznym łosiem.
Nie mogę z nim.
Dobra, będziemy mieli ozdobę na wejściu. Wola.
Orety, nasza uprawa sałat tonie. Przelałem tą wodę tak jak w wannie. Dobra, trudno, są ważniejsze sprawy. Pranie włączone.
Dysk do rzucania? A nie, jednak talerz.
Chodź tutaj.
Co znowu?
It's a prank bro, jestem potężnym kowbojem z dzikiego zachodu, oddawaj swoją czapkę. I taktyczny oślepiający rzut talerzem.
Żarty sobie robisz. Oddawaj czapkę albo powiem mamie.
Dobra, przekonałeś mnie.
Ach, co ja z nim mam? No ja nie mogę, zaraz coś zniszczy.
Kłak kłak, jestem magiczną latającą kaczką, żartowałem, nabrałeś się, to tylko ja, haha. I myk z dziesięć metrów trafiony, zatopiony.
Chyba zbuduję wielki mur z tych szafek.
Znalazłem nasze stare pranie, które zaginęło. O, ja już to gdzieś widziałem. Mam pomysł.
Użyję mojej własnoręcznej ultraskutecznej szczoteczki do zębów.
H M M, tylko gdzie to było? Szkło, papier, plastik, musiało gdzieś tu być.
Dobra, chyba pranie gotowe.
Wysypię jeszcze tylko te ostatnie śmieci, żeby zaśmiecić środowisko. O, są moje dwa samolociki, B R R i włączam spiralę zagłady, muszę to mieć w butach.
Co chłop wyrabia?
Teraz będę jak Wolverine, ale ze szponami w nogach.
Błagam, za co sobie zasłużyłem, żeby żyć z takim typem. Ej ty, chodź tu, zobaczymy, czy się wywalisz, hehe.
Już biegnę do ciebie niczym latający bocian wiosenny.
Bierz to swoje pranie i się odsuń ode mnie.
Jestem w idealnym stanie równowagi, zobacz jak zgrabnie wezmę to pranie. I prawa, i lewa, i prawa, i lewa, i prawa, i lewa. Teraz będą lśnić jak nowe.
Mógł pomóc z tym praniem w betoniarce jak normalny człowiek, a nie jakieś cuda tworzy. H M M M.
O, mam pomysł. Użyję mocy lodówki. A, a moje ręce. A dobra, dawaj na solo. Ha, ale jestem mądry, zrobię pułapkę na tego gałgana z naszej mrożonej uprawy sałaty. O, nie zapomniałem o tej złowieszczej kaczce. Dobra, trudno.
Lśni jak diament.
Ho tutaj, bracie. Może trochę pojeździmy.
Czy mnie oczy nie mylą?
Ty pierwszy.
Zrobiłeś lodowisko dla mnie? Dobra robota. Tak się składa, że jestem mistrzem, jeśli chodzi o jeżdżenie po lodzie na ostrzach zagłady. A a pomocy ta kaczka zrobiła na mnie zamach.
Oj, oj, biedaku, nic ci nie jest? Zobacz, jak to się robi.
No pięknie, ty to jednak też coś tam umiesz, chociaż jeszcze wiele ci brakuje.
Dobra, wstawaj, leniu. Na spokojnie i powoli. Haha, wpadłeś w moją pułapkę. Ała, tego nie przewidziałem.
O marchewka, co tam doktorku?